Aloha, cześć dziewczyny, witam Was na Stosunkowo. Jeśli się nie znamy, ja mam na imię Maxi, cześć. Będzie mi bardzo miło, jak zostaniesz ze mną na dłużej i dołączysz do reszty fantastycznych kobiet, kobietki, które do mnie wracacie. Buziak dla Was, cieszę się, że znajdujecie chwilkę na Stosunkowo i e, możemy ten czas spędzić razem. Kobietki, rozsiedziałam się mocno w playliście toksykologicznej i tak też w dzisiejszym odcinku poruszę temat, który znowu inspirowany jedną z Was. Mianowicie, zadzwoniła do mnie kobietka i zadała mi pytanie: Maxi, jest takie, jest taka kwestia, o której nigdy nie mówisz, której nigdy nie poruszyłaś. Mianowicie, czy on kiedyś zrozumie, czy on kiedyś poczuje skruchę, czy ja kiedyś usłyszę, że to nie była moja wina. Kobietki, ja tylko przypomnę Wam, że gdybyście chciały ze mną porozmawiać, link do konsultacji ze mną macie w opisie pod filmem. Jak również zapraszam Was na moje kursy niemoralne dotyczący randkowania, dotyczący rozbudzania namiętności, dotyczący tego, jak pisać, co pisać, jak często pisać, to wszystko znajdziecie w Złej Dziewczynie. Oraz oczywiście mam kurs regeneracyjny dla naszego fantastycznego stanu wewnętrznego. Także zapraszam serdecznie do wspierania kanału, bo poprzez wspieranie otrzymujesz dostęp do obu kursów. Kobietki, przechodząc do tematu głównego, co nas tak naprawdę najbardziej boli po rozstaniu z osobą toksyczną, ale i w trakcie relacji z osobą, którą nazywam e, toksykiem. Taki disclaimer, dziewczyny, wiecie, że ja używam tego słowa dla ułatwienia tematu. Tak się umówmy, bo mogłybyśmy tutaj się zagłębiać, mogłybyśmy definiować, nie chcemy tego robić, nie chcemy tego robić. Nawet profesjonaliści mają problemy ze zdiagnozowaniem. Natomiast dla mnie jest to osoba, która wykazuje pewien zespół cech, który wpływa w dany sposób na nas w ciągu trwania relacji i który um, bardzo, bardzo destrukcyjnie wpływa na nas. Także dziewczyny, wiecie, o co chodzi, są filmy, także zapraszam Was, cała playlista toksykologiczna jest dla Was dostępna, oglądajcie filmy, edukujcie się, bo to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o ludzi toksycznych. Nasza wiedza to jest nasza tajna broń, słuchajcie, także polecam nie tylko mój kanał, ale wszystkie informacje, jakie znajdziecie, książki są na ten temat, naprawdę im więcej wiedzy, tym lepiej dla nas. Kobiety, to co nas najbardziej boli po rozstaniu z toksykiem, to jest niezrozumienie. To jest, ja robię co mogę, ja daję sto procent, ja tyle wybaczyłam, ja tak kochałam, ja tyle inwestowałam, wszystko co mnie prosił, próbowałam realizować i na koniec to ja jestem ta zła. Byłoby inaczej, gdybym to ja była inna. Byłoby inaczej, gdybym ja się inaczej zachowywała. Wszystko jest obrócone totalnie do góry nogami i ty masz poczucie, że wychodzisz z tej relacji wycieńczona, bo dawałaś sto procent, ale mimo wszystko po jego stronie dalej jest ta opinia na twój temat, która tak bardzo cię boli. Niestety, podczas trwania relacji toksycznej jesteś pod wpływem manipulacji i w wyniku tej manipulacji już sama wątpisz w to, kim jesteś, jaka jesteś. Już sama wątpisz w to, co tak naprawdę robiłaś. Już sama wątpisz w to, czy to, co robiłaś, to było wystarczająco dobre.
Więc dziewczyny, tak naprawdę my same wątpimy w siebie, jest nam bardzo trudno ocenić rzeczywistość. Jesteśmy w tym matriksie toksyka, który próbuje wmówić nam, że mogłybyśmy jeszcze więcej wybaczyć, że mogłybyśmy się na jeszcze więcej godzić i że mogłybyśmy mu coraz więcej dawać, mimo tego, że nie dostajemy od niego absolutnie nic. Ale bardzo, bardzo boli nas ego, bo w tym samym momencie chciałybyśmy, żeby to wszystko, co zrobiłyśmy, było dostrzeżone, zauważone, żeby toksyk wziął za cokolwiek odpowiedzialność, żeby przyznał się do jakiejkolwiek winy, co jednak nigdy nie następuje. Więc cały czas gonimy za tym dowartościowaniem, którego nie możemy złapać. Jest nieuchwytne. Cały czas staramy się bardziej i staramy się bardziej z nadzieją, że kiedyś ten moment nastanie i w końcu usłyszymy: tak, byłaś kochana, byłaś dla mnie dobra, tyle dla mnie zrobiłaś. Czasami to się dzieje i tutaj jest taki disclaimerek też, w momencie, kiedy toksyk próbuje Cię odzyskać, w momencie, kiedy pali mu się grunt pod nogami i jeszcze nie chce odpuścić, bo jeszcze wie, że może z Ciebie wycisnąć trochę soków, jeszcze wie, że jesteś materiałem na dobrą ofiarę, no to wtedy powie Ci to, co trzeba powiedzieć. Tylko uwaga, znowu, dziewczyny to są aktorzy. To są ludzie, którzy nie mają tych uczuć w sobie, nie mają wdzięczności, nie mają współczucia, aczkolwiek obserwują życie. Od maleńkości obserwują, jak zachowują się ludzie i czego oczekują ludzie. Jak coś się komuś smutnego przydarzy, no to wszyscy płaczą. No to znaczy, że powinienem, powinienem w tym momencie płakać. Więc ja odgrywam tak naprawdę scenę, którą ja wiem, że powinienem, której ty oczekujesz w momencie, kiedy jest to w jakiś sposób znowu grą, która ma doprowadzić do celu, który chcę osiągnąć. Więc znowu, jeżeli usłyszysz od toksyka, że cię przepraszam, że rzeczywiście to jest tylko i wyłącznie element gry. Skąd wiem, że to jest tylko i wyłącznie element gry i jak możesz to sprawdzić, że to nie jest prawda? Bo to też jest coś, o co pytacie, bo jest ta nadzieja, że może on się zmienił. Znowu to zrobi. Znowu to zrobi. Jeżeli ktoś cię za coś przeprosi, jeżeli naprawdę czuje skruchę, to nie będzie tego powielał. Jeżeli masz do czynienia z człowiekiem, który cię przeprasza, żeby załagodzić sytuację, bo na przykład chcesz odejść i relacja wisi na włosku, więc on musi ci obiecać, musi cię przekupić, musi znowu ci dać marchewkę. No, za chwilę okazuje się, że jesteś dokładnie w tym samym miejscu. Za chwilę okazuje się, że doświadczasz znowu dokładnie tego samego. Stąd też mogę Ci powiedzieć, to była tylko i wyłącznie gra aktorska. Jeżeli odczuwasz ten ból i to, tą niesprawiedliwość właśnie w wyniku on nie może przyznać mi racji, on nie może przyznać się do winy, on nigdy nie może przeprosić, on nigdy mi nie powie, że jestem wystarczająco dobra albo że wystarczająco się starałam, to tak naprawdę wszystko możemy y, złapać w widełki dowartościowanie. Oczekujesz od człowieka dowartościowania i nie możesz odpuścić. Zamiast spojrzeć na stan faktyczny i ocenić go ze swojej perspektywy.
Nie czekać na to, żeby ktoś z zewnątrz dał Ci to dowartościowanie. Zamiast siąść z kartką i długopisem, tak jest nasi starzy, dobrzy przyjaciele, i podsumować stan faktyczny, czyli przenosimy się z emocji w logikę. Wyciągamy się z tego matrixa toksycznego i wracamy do rzeczywistości. Ile razy wybaczyłam? Co wybaczałam? W jakich sytuacjach miałam swój udział przez tego człowieka? Czy byłam w jakichś sytuacjach, które były być może niebezpieczne? Jakie słowa słyszałam? Czy byłam krytykowana? Jak czułam się przed relacją? Jak czuję się teraz? Kim byłam przed relacją? Kim jestem teraz? Jak wygląda moje życie, mój świat? Więc zobacz stan faktyczny. Oczywiście, że Twoje emocje są jak najbardziej prawdziwe. Oczywiście, że możesz czuć się sfrustrowana i czuć niesprawiedliwość, gniew na tą całą sytuację. Ale tutaj właśnie witamy edukacja na temat toksyka. Toksyk nie ma współczucia. Toksyk nie ma empatii. To jest tak, jakbyś oczekiwała, że odkręcasz pustą butelkę, przekręcasz ją do góry nogami i ciągle liczysz na to, że coś z tej butelki wyleci. Toksyk jest pustą butelką. Nie ma absolutnie nic w środku. Z pustego nie nalejesz. Więc zobacz, że twoje oczekiwanie, że on kiedyś przyzna, jaka jesteś fantastyczna, jaka jesteś cudowna, ile dla niego zrobiłaś, jest po prostu nierealne. I oczekując tego, skazujesz się tak naprawdę na tygodnie, miesiące analiz i zastanawiania się, co ze mną było nie tak, że on tego nie mógł przyznać, kiedy oczekujesz coś od kogoś, kto tego po prostu nie może ci dać, bo tego w środku nie ma. I zaczynasz też zastanawiać się, czy będzie inny w stosunku do innej kobiety. Czy jakaś kobieta będzie wystarczająco dobra i czy inną ko- pokocha mocniej niż mnie? Nie, kochana. Ten człowiek nie ma nic w środku. Ten człowiek jest pustą butelką. I w jakiejkolwiek relacji nie będzie, będzie tylko i wyłącznie powielał ten sam schemat. Do momentu, do którego typ ofiary już nie będzie w stanie dawać mu tyle, ile on będzie oczekiwał. Bo tak to jest, że na początku, jak jest miesiąc miodowy, ofiara jest tak zauroczona i zakochana i nie widzi tak naprawdę tego wszystkiego, co ty już znasz i o czym ty wiesz, to oczywiście, że inwestuje, oczywiście, że daje sto procent, oczywiście, że pewne rzeczy wybacza, oczywiście, że na pewne rzeczy przymyka oko. Kolejne cykle muszą przejść, żeby zaczęła uświadamiać sobie, co się dzieje, żeby zaczęła wątpić w tą relację, żeby zaczęła wątpić w szczere intencje tego człowieka i żeby mogła stwierdzić, o kurczę, to chyba jest toksyczna osoba, a ja jestem chyba w toksycznej relacji. I wtedy znowu em, zaczyna się ten cały cykl dewaluacji, love bombingu, próby zatrzymania ofiary i wyciśnięcia z niej tego, co się da, do momentu, do którego ofiara postawi granicę albo przestanie dawać. Wiecie, pamiętacie z moich filmów, że to, co najbardziej boli osobę toksyczną, to jest obojętność, to jest ignorowanie tej osoby, to jest zupełna neutralność emocjonalna.
To jest po prostu pokazanie mu, że cokolwiek nie zrobi, z jakiejkolwiek manipulacji nie będzie chciał skorzystać, to już nie jest ten adres. Kwestia numer dwa, która powoduje, że prawdopodobnie nigdy nie usłyszysz słowa przepraszam i prawdopodobnie nigdy nie usłyszysz, że biorę na siebie odpowiedzialność za swoje grzechy i winy, to jest niemożliwość przyjęcia do siebie krytyki na swój temat. Słuchajcie, to u narcyza albo toksyka prowadzi do poczucia wstydu. A emocja wstydu w tym przypadku może grozić urazem narcystycznym. Co się dzieje, kiedy toksyk doświadcza takiego urazu? Może nagle być wybuch agresji, ogromny. Możesz nawet nie zrozumieć, co się zadziało, bo nagle twój toksyk po prostu traci kontrolę, krzyczy, tupie nogami, wyzywa cię. Może również ukarać cię ciszą. Może zastosować gaslighting. Są różne metody, które toksyk stosuje, ale kiedy doświadcza urazu narcystycznego, to jest wielki ból dla niego. Dlatego też najczęściej narcyz po prostu nie dopuszcza do siebie krytyki. Ma taką strategię obronną, ochronną, że to się od niego odbija, on tego nie przyjmuje do świ- swojej świadomości, bo jego osobowość jest tak naprawdę bardzo, bardzo krucha. Przyjęcie do swojej świadomości krytyki mogłoby grozić rozpadem tożsamości. Zobaczcie, że tak naprawdę ludzie, którzy potrafią na spokojnie przyjąć krytykę, to są ludzie o silnej osobowości. To są ludzie pewni siebie, którzy kiedy ktoś im powie coś nieprzyjemnego, to nie przyjmą tego tak bardzo personalnie, nie pójdą do kąta, nie zaczną płakać, tylko nie będą zamykać swojej osobowości tylko do tej krytyki, tylko pomyślą sobie, no tak, jestem cudowna, fajna, fantastyczna, ale rzeczywiście w tym mogłabym troszeczkę się zmienić, a nad tym mogłabym rzeczywiście troszeczkę popracować. To nie jest, to nie jest coś, co nas, wiecie, zwala z nóg, tylko jesteśmy w stanie przyjąć krytykę na spokojnie, bez wielkich emocji, bo dalej czujemy swoją wartość i wiemy, kim jesteśmy. Więc zobaczcie, że tak naprawdę jest to taki test um, dla ludzi. Czy ktoś potrafi przyjąć krytykę, czy od razu bierze to do siebie, zaczyna się bronić. Oczywiście najlepszą obroną jest atak, od razu jest awantura, afera. Nie da się rozmawiać, Maxi, nie da się rozmawiać. To świadczy o kruchej osobowości, o tak naprawdę braku pewności siebie. Nie czekamy na przeprosiny. Nie chciałabym, żeby którakolwiek z Was tak naprawdę żyła w zawieszeniu, czekając na ten moment, kiedy on w końcu uświadomi sobie, co stracił. Ja wiem, że jest to dla nas ogromne dowartościowanie i często dlatego właśnie, że go nie otrzymałyśmy, tak długo jeszcze analizujemy, myślimy i wracamy do tej relacji toksycznej, nawet jeśli jest już miesiące, miesiące za nami. Natomiast kobiety odpuszczenie i zaakceptowanie, kompletne i totalne zaakceptowanie, że ten człowiek nie jest w stanie tego mi dać, bo tego nie ma, bo przyjęcie do siebie krytyki mogłoby być dla niego niebezpieczne, dla jego tożsamości, dlatego że nie ma uczucia empatii, nie ma tej wrażliwości.
Dlatego też akceptuję, jest taki, jaki jest. I nie czekam na przeprosiny, nie czekam na dostrzeżenie tego, kim byłam. Bo ja wiem, kim ja byłam. I tak naprawdę, jak się mocno ugruntujecie same w sobie, odbudujecie pewność siebie, to zobaczycie, że będziecie miały dużo mniejszą potrzebę, żeby ktokolwiek z zewnątrz przyszedł i powiedział Wam, byłaś super, bo będziesz wiedziała, że byłaś. To jest tylko i wyłącznie nie ten partner, bo inny partner nosiłby Cię za to wszystko na rękach. Także next time edukacja i e, życzę Wam tego, żebyście e, naprawdę świadomie podejmowały decyzje, z kim jesteście. Kolejna kwestia, którą chciałabym tutaj dodać, to przyczyna naszego niezrozumienia tej sytuacji, naszej frustracji. Właśnie dlatego, że mierzymy świat naszą miarą i właśnie dlatego, że przez nas, nasz pryzmat patrzymy na świat, trochę jest nam ciężko zrozumieć, że inni ludzie mają inaczej. Że są ludzie, którzy nie mają empatii. Jest to trudne do zrozumienia, kiedy ty czujesz winę, kiedy ty czujesz skruchę. Kiedy ty czujesz skruchę nawet wtedy, kiedy tej skruchy nie powinnaś czuć, bo jesteś tak wysoko wrażliwa. Kiedy um, jesteś bardzo empatyczna, kiedy naprawdę współczujesz ludziom. Jest to bardzo trudne do zrozumienia, że są ludzie, którzy tego nie mają w sobie. Wiem, ale tak jest. I warto otworzyć się na to. I wiecie, znacie tę historię, mamy mnóstwo dokumentów na temat psychopatów, na temat seryjnych morderców. Zawsze to odsuwamy od siebie, jakoby to był inny świat, w którym my w ogóle nie bierzemy udziału, ale to jest ten świat i na tym świecie jest dużo ludzi, którzy tej empatii po prostu nie mają. I trzeba to też wziąć pod uwagę i zaakceptować, że czasami niestety osoba, z którą się wiążemy, w którą wierzymy, w której pokrywamy nadzieję, z którą wiążemy plany, okazuje się osobą, która niestety nie ma tych emocji, które my mamy. Powiem Ci jeszcze coś, co może dać Ci troszeczkę ukojenia wewnętrznego. Często bardzo pytacie o tą inną. Słuchaj, nie da się tak naprawdę zadowolić narcyza. Zawsze będzie coś, z czego będzie niezadowolony, zawsze będzie powód do dramatu, do afery. Dobrze wiesz, że wiele awantur jest tak naprawdę z premedytacją prowokowanych, dlatego że narcyz chce wyjść, chce się nie odzywać, chce znikać na parę dni. Dziewczyny, ten cyrk będzie w każdej jego relacji. Narcyza nigdy się nie da zadowolić, ci ludzie się nie zmieniają, ci ludzie mają ten sam schemat i tylko go powielają z kolejnymi partnerkami. To, co piszecie do mnie i to, co mnie pytacie, Maxi Alon mi wysyła zdjęcia z nową dziewczyną i mówi, że jest taki szczęśliwy i, i ja słyszę, jak ją traktuje wspaniale, ja słyszę, jak jest cudowny dla niej. Dziewczyny, po pierwsze, człowiek naprawdę szczęśliwy nie miałby potrzeby wysyłania Wam żadnych zdjęć z nową partnerką.
Bo ta potrzeba to jest znowu potrzeba atencji i znowu zobacz, dostrzeż mnie i jak ja mam fajnie, a zarazem wbicie szpilki tobie, a ty zobacz, jesteś dalej sama. Więc to znowu świadczy o tutaj zaburzonych emocjach, rozregulowanych. Kolejna kwestia, dziewczyny, przypomnijcie sobie wasz miesiąc miodowy z tym człowiekiem. I jasne, że na początku nowej jego relacji wszystko może wyglądać pięknie cukierkowo, ale dobrze wiecie, co czeka tą partnerkę za zakrętem. Więc kobiety, nie oceniajcie znowu e, siebie tak surowo, nie myślcie, że mogłyście zrobić coś więcej, nie myślcie, że gdybyście były inne, to finał byłby inny. Nie byłby. Nie z człowiekiem toksycznym. Ci ludzie mają te same schematy, które wynikają z głębokiego zawstydzenia wewnętrznego, z bardzo głębokiego poczucia braku pewności siebie. Stąd też te wszystkie prowokacje, to całe straszenie ciebie, te wszystkie zasieki, słuchajcie, te wszystkie awantury, te wszystkie dramaty. Cały czas potrzebuje atencji. Ten człowiek cały czas potrzebuje atencji. Ja tak sobie myślę, jak, jak, jak patrzę na, na te schematy zachowania, ile go to pracy kosztuje, żeby poczuć się wystarczająco ważny, wystarczająco dobry. Przy okazji, ile osób musi skrzywdzić, żeby wypełnić swoje zapotrzebowanie na energię, bo jest kompletnie pusty. Dziewczyny, nie życzę Wam takich partnerów. Zwróćcie uwagę na to, że tak naprawdę rozstanie z tym człowiekiem to jest najlepsze, co się mogło wydarzyć w Waszym życiu, bo nie każda strata to strata. Zmieńcie tylko perspektywę, przestańcie oczekiwać przeprosin od kogoś, kto nie może przyjąć do siebie krytyki, bo to jest jego strategia obronna. Zaakceptujcie, że są ludzie, którzy są inni niż my i przebywajcie, otaczajcie się wśród ludzi, którzy mają empatię, którzy są cudowni, którzy współczują. Zwróćcie uwagę na czerwone flagi, edukujcie się, bo edukacja, dziewczyny, no, dla nas, dla dziewczyn, które nie miały standardu w domu, który mógłby rzeczywiście dać nam takie poczucie, że jesteśmy bezpieczne w tym życiu dorosłym, ten kompas wewnętrzny, te stawianie granic, te umiejętności, które czasami dostajemy w domu, czasami brak. Tutaj wchodzi edukacja, dziewczyny. I tutaj edukacja może być dla nas takim, e, słuchajcie, murem obronnym przed wszystkimi ludźmi, których lepiej omijać z daleka. Na koniec pamiętaj, że Twoje emocje będą się zmieniały. Czas po rozstaniu to jest czas Twój na regenerację i na odbudowanie pewności siebie. Zapraszam na terapię. Zapraszam, jest tak dużo sposobów na to, żebyśmy poczuły się ze sobą lepiej. Z każdym dniem na pewno tak będzie, jeżeli będziesz pracowała nad sobą, jeżeli Twoja energia będzie płynęła w Twoim kierunku. Dlatego najlepiej przestać analizować, przestać myśleć właśnie z płaszczyzny akceptacji o nim i zacząć myśleć i przekierowywać energię na siebie, dziewczyny. To jest Wasz cel, tego Wam życzę. Trzymam za Was kciuki i ściskam Was serdecznie. Zapraszam na kolejne odcinki. Mua!